Dzisiaj zagramy w podróbę Steal a Brainrot, czyli Steal a Morph. Kogo możemy ukraść? Myślę, że zwykłego nuba.
No.
Okej, nubie, chodź szybko. Dobra. A ile pokazuję, gdzie, ile mamy money? siedemdziesiąt pięć. To takie. Halo. Czy jak niby zdobyć money?
No.
No, dobra. Labubu. Nie, nie udało się. Ale dalej. Do. Greje się. Nie, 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 no money. Na fufu. Cyjan. A się może ukradniemy. Co za jakiś taki? Ma skina tego. A Gabi? A w sumie nawet ją dodam, czemu by nie. Przyda mi się do main movie. Nie, nie, no nie, to dobra. No to w sumie nie obchodzi. Dobra. Dobra, mogę teraz wziąć Reda. Tylko niech to jakiś Red przyjdzie. Chyba idą Redy. Nie wiem czemu to się nazywa Steal A Morph. Jest to pierwszy? Nie, nie. To jest drugi. No tak. Drugi odcinek z wakacyjnego maratonu.
Red.
Dobra. Kogo następnego mogę? Ucieczek Grey następny. Ale może najpierw więcej redów kupię. Albo tego Gabiego. Bo na razie nie idzie red, a więc ja bierzemy Gabiego. O! Szybko. Dobra. Wychodzę szybko z tego serwera, żeby mnie ten typ nie dorwał i wejdziemy jeszcze raz. Dobra, ukradłem mu. Czasem ukradzionego Angelo Labu. Ale fajnie. Dobra. Kogo tu możemy jeszcze wziąć? Mamy bardzo dużo, więc myślę, że Greena możemy.
Green.
Okej.
Cyan.
Cyan. Też. Dobra, ukradłem mu. Ukradłem mu Angelo Labu. A ten?
Ko. Ajaj. Dobrze, przepraszam. O, Diamond.
Green.
Diamond Greena idziemy kupić. Dobra. O nie, on chce zabrać mojego lulabu. Wywalaj. Chcę zabrać mojego lulabu. Chłopie, wywalaj mi stąd. O. Weź wywalaj. O, wywalał wreszcie. Dobra. Była przerwa, bo poszedłem coś zjeść, a wyszedłem, bo bałem się, że ktoś mnie okradnie. E, dobra. To sell, bo te nuby nam już nie są potrzebne, szczerze. Nowy cyjan. Drugi cyjan do kolekcji.
Cyan.
Yellowa przegapiłem jeszcze. Mamy dwóch cyjanów już. No dwa komu to mi nie jest potrzebne. Lafuf. Dobra, a epickiego bez.
Pink.
Noob toilet. O nie, nic mi nie ukradniesz. A weź mi, tylko spróbuj coś ukraść. Wywalaj! Wywalaj! Głupi! Wywalaj, głupi ptaku! Wywalaj! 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 Oj, sorry. O nie! No weź tego typa. No człowieku, weź już wywal z tej bazy, no. Nikt cię nie lubi. Moi widzowie cię nie lubią. No uciekaj. O ty mały. Jeszcze mi się odbiłeś. To wykiełbasza.
Szczerze mi dobrze, jedynie idzie przez tego Angel Labubu. O, balerinę cappuccino to sobie wezmę, bo dużo daje.
Ballerina Cappuccino.
O, ty mały Kubusiu! Nie no. Angel Labubu.
Angel Lafufu. Angel Lafufu.
Ej no!
Angel Lafufu.
O nie! Oni będą chcieli ukraść. Szybko. Log base. Wywalaj. Dobrze, mamy N dwa Angel Lafufu. Kolejny Angel Lafufu.
Angel Lafufu.
Chodź. Dobra. Myślę, że Lena już sprzedam. Jestem chłopie tak zagrożony. Wywalaj. No Kubusiu, ile mam raz ci mówić, wywalaj stąd. Kubuś, a nie mi się waż tu przychodzić. Ja nie wytrzymuję z tym Kubusiem tutaj. O, yellow.
Yellow. Yellow.
Nie kradnij mi yellowa.
Yellow.
Nie kradnij mi yellowa, nie kradnąć mi yellowa. Rozumiecie? Nie. Dobra.
Okej, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Ja. Mam nadzieję, że odcinek wam się... O, mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Mamy cztery legendarne postacie, cztery epiki i dwóch rarów. Okej. Do zobaczenia i pa pa.